Moi drodzy, nowy tryb w CS-ie. HokiCS ja jestem i ze mną jest też Lucio.
Hejka.
I robimy odbijanie i nas jest czterech, przeciwników jest trzech i dostajemy losowy zestaw?
Tak. Znaczy los...
Jeden z naszych jest od banana.
To już nie jest od banana.
Okej, dobre, czyli to w ten sposób wygląda. Pierwszy raz to gram. Nawet nie wiem, jak to działa dokładnie. Czyli co, terroryści mają po prostu bombsite przejęty.
Tak i... Bomba jest od razu plantowana.
Aha, a my mamy tak. Wiesz co, nie podoba mi się to, że dostajemy jakieś karty z wyborem rzeczy. Takie bardzo nie CS-owe to jest. Ja bym wolał chyba dostać normalną możliwość zakupu, normalną, wiesz, kasę.
Nie.
Bliżej by to było do meczu, bardziej.
Jest w picie.
No i nie ma go.
Okej, defuzujesz? Defuzujesz. A nie.
Wolę w tym, wolę w tortilce. Dobra. I teraz co? Możemy wybrać UMPK i dym lub strzelca wyborowego. Okej, to ja biorę UMPK, ja będę wchodził. A i to w ogóle drugi bombsite teraz, czyli losuje nam bombsite.
Tak, losuję.
Co to za smoke?
Jakiś taki. Jest tu, wystaje.
O kurczę, aż tak wystaje, no, no, no.
Oj, czasem troszeczkę.
A my możemy w siebie wejść w ogóle.
Masz famasę obok. Nie. Tak.
Gra kazała mi zagrać umpem, to gram umpem. Czyli można przerzucać broń w razie czego wymieniać, okej.
Idzie.
Też jest ciekawe. W sensie, ten tryb kojarzy mi się mocno z tym, z Valorantem bodajże. O Jezu, o Jezu, o Jezu.
No nie, no, o Jezu.
O Jezusku. Z Valorantem mi się ten tryb kojarzy, tylko no, nie podoba mi się ten wybór broni, że nie mamy normalnych pieniędzy. I teraz dostaję, tak, ekwipunek wroga dostałem na fioletowo, czyli co, to jest rzadsze coś?
No to za... No, częściej będziesz miał niebieskie, potem fioletowe i najrzadziej czerwone.
Czy można nie dostać, jak rozumiem, ani razu takiego? Okej, i tutaj ktoś na bananie jest, jak coś, no to dobrze wiedzieć.
Żyjesz? Żyję? Okej.
Ja nie żyję. Za to. A ty AWP dostałeś, okej, to też fajnie.
O, dobra. No.
To czerwony dostałeś.
Tak, tak.
Oj, nie z tej strony.
Ojej, oj.
Taki? No nie, wolałbym po Terro grać ten tryb, tak myślę.
No jest lepiej.
Ale ja bym to inaczej trochę zrobił jednak.
Przynajmniej dla mnie też.
W sensie inaczej bym do tego chyba podszedł. Te karty kompletnie mi się nie podobają. Paskudne są. I pytanie też brzmi, czy na przykład terroryści mają randomowe, wiesz, przypadkowe respy. Bo jeżeli mają te same, na przykład jest zestaw respów,
No, czemu nie weszła ta dynia? Jest picie.
no to można się tego
Pit Nate.
nauczyć.
On jest tu po lewej.
Znaczy, było dwóch.
Ej, to łobuzik jest w ogóle.
Łobuz?
Tak, łobuzik dołączył do Terro.
O, łobuz. O, ten. A na tym spiku AWP jest niby.
Tak, tak, tak. No nieźle. Okej. I teraz co?
A na A.
Teraz na A znowu, tylko że ja jestem na... No ciekawi mnie to właśnie, to gdzie się respią ludzie. Oni to grali wczoraj łobuz z Bartkiem ten tryb. To wiedzą, o co chodzi.
Ja grałem jedną tą tylko.
Mi się to na przykład też nie podoba, no to jest takie bardzo przypadkowe, mam wrażenie, a jednak w trakcie gry jak robisz takie akcje, no to masz jako więcej wiedzy trochę, nie?
No, za tobą może być.
No i był, ale łobuzik ściągnięty.
A, to jest dwóch.
Także najważniejsze.
A, ale to.
Dobra, sztuczka ze zniknięciem.
No B.
Jezu, te nazwy takie trochę bezbekowe, no.
<laughs> Jak będą wyglądały po angielsku.
Dobra, pytanie właśnie, gdzie oni się respić mogą. Aha.
Łobuz. I ostatni jest w tym.
Gdzie? W katedrze?
Tam z tyłu.
Dawaj go, nożem, nożem go. A.
No, wziął mi. Da, mamy defuza.
Dobra, przynajmniej mamy rundę wygraną. To super.
No i jeszcze dostajesz dodatkową kartę za MVP.
A, czyli liczy się coś takiego, okej. No, w sensie tryb wydaje się ciekawy, bo retake'i coś można grać, tylko ja bym dał... Bo oni chcieli pewnie taki dynamiczny tryb zrobić, nie?
No.
Że fajnie by było, ale ja bym wolał zagrać, mówię, mając samemu wybór co do pieniędzy, broni. Dobra, na ślepo. Łobuzik ciorgnięty.
Do dostał hedzika.
Dobra.
To uspokojenia już.
Pokonani. Okej. To ten, kto defuje, to jest MVP przecież zazwyczaj.
No albo killer.
Żeby coś się zachowywało.
O, masz MVP.
4 HP komuś zadałem w ogóle.
No, a ja mu 96 w jednym.
Sztuczka ze zniknięciem. To dostałem dodatkowego flesza po prostu chyba.
Chyba tak.
Bo pytanie brzmi, jak blisko oni teraz mogą być? Z respienia. No został jeden.
Łobuz to najsłabszy.
Aha. O, najlepszy, najlepszy.
No popatrz po tabeli.
Dobra.
No i wziął za pleców.
Gdzie jest paka? Tam chyba.
No Nikoli tak, no.
Dobra, z drugiej strony paczka to mogę broić, żeby nie było.
Ciekawe, dajcie znać, co wy o tym myślicie. Czy taki na plus tryb, czy na minus?
Tego co widzę, to dwa kile są bardziej cenniejsze niż rozbrojenie paki i zabicie kogoś.
To dobrze. No to w sumie to dobrze. Imo. Imo bardzo, kurczę, dobrze. Dobra, ja jestem od banana, czekam na gościa, który może mi tu skróci i będzie chciał się strzelać. Pytanie brzmi, czy będzie taki typ? O, mam wrażenie, że może nie być jednak.
Ojejaj. Jeden idzie do katedry.
A, tu był po prawej i czekał po prostu, no tak.
I banan.
No ale to, no nie wiem, to dziwne to jest takie, no. Wolałbym mieć granat jakiś, coś, inny może wybór broni.
No w sumie jako... Nie, CT mamy też smoki, ale rzadko ja chociaż miałem.
Albo żeby, wiesz, dawało całkowicie przypadkowe, a nie, że masz taki trochę złudny wybór, nie?
No może to przypadkowe jest, znaczy...
Że no tak, no ale to już wolałbym nie mieć tego wyboru kart, tylko dostawać faktycznie przypadkowy zestaw jakiś, nie?
No to wybieraj zawsze pierwszą opcję, co mogę powiedzieć.
Dobra, łobuzik śmignięty.
Picie jest jeden.
Ile razy mam mówić? Nie chcę w picie. No, jest w besie, AWP. No widzisz go.
Pit last.
Pit last, pit last. Pit to będzie kiedy indziej. Dobra, po prostu schowaj się, brój.
No i ładnie.
Udało się, mieliśmy przewagę od początku.
A teraz kto MVP? Jeden kill.
No, każdy po jednym kilu, no to prawda. No Jezu, od banana najgorzej.
Na B, AWP to oczywiście.
Czekaj, ty jesteś ze mną? Nie, ze mną jest Puszkin.
Nie. I CT.
Pal się, koniu, jeżeli tu siedzisz jakiś.
Łobuś.
Dobra.
Katedra, defuzujcie.
Biorę. Def. Dobra, fragi def.
Okej.
Myślisz, że dadzą MVP?
To już na pewno.
Nie, nie dało, nie dało.
To?
A i to jest tyle?
No nie.
Nie ma w drugą stronę?
Nie ma.
Ej, trochę, szczerze, trochę szkoda, że nie ma w drugą stronę.
To co teraz? Okej.
Daję terro. I rozgrzewka jest zawsze, czy tylko jeżeli nie ma graczy?
Chyba zawsze jest. Albo ciężko, żeby było ci dało ten.
Okej. O, jest łobuzik faktycznie. A nie, już ten. Jak są gracze, to już nie ma rozgrzewki. Dobra, to po terro, tylko że na daście. To może być ciekawe faktycznie. O, jeden gość w ogóle wyszedł od nich, więc...
Tam gdzie dym.
Dobra,
Ty, ja tu nie mogę wejść?
i my mamy ten!
Aha.
Tak, my nie możemy zraszować w razie W.
Jak ty plantujesz pakę, to się nie możesz ruszyć od razu.
Dobra.
Dobra, łobuz zabity. Z okna ci wychodzi.
A, tu bot.
A, to bot był.
Ty masz z okna pakę jakby co. Na pakę. Znaczy na okno.
Gdzie jest paka?
Nie.
Kurde! Za późno. Nie zrozumiałem, co to znaczyło z okna. <laughs> Pakę, sorry.
Ja znów plantuję, Jezu.
A to ty wybierasz miejsce?
Nie, paka.
A, no kurczę, no szkoda, szkoda.
Losowo.
I skąd oni mogą iść teraz?
Oni mogą z longa, short i z CT.
Czyli z trzech miejscówek mogą iść?
Tak.
Dwóch od shorta. Jeden obity jeszcze na shorcie, ostatni.
Short.
Obity, obity. Okej. No i nice. No git.
Jak wszedło.
<laughs> Jak wszedło. Dobre, dobre.
UMP.
I znowu to. Czekaj, jak ja daleko mogę odejść?
Ja tam raszuję z dwoma fleszami. O, widzisz, zadziałało.
Tak, tak, tak.
Dwa są z CT, dwa są z CT chyba. Jeden skrzynki tutaj.
W smoku. W smoku, w smoku, w smoku był. Za smołem.
No i ładnie.
Dobra. Łobuzik dostał. Żeby nie było, dobra, niezawodny.
Pokaż dymy.
Akacz.
To jest B, to sobie wezmę łapkę.
Masz smoła jakiegoś? Nie, nie masz.
Nie? Ale
To ustaw się na tego. Tutaj. No, no, no. Biegnie coś tam. A, jeden okno będzie, jeden drzwi. Dobra, ostatni gdzieś. Nie wiadomo gdzie.
A i boty mu tu można ten...
Co można?
Przejmować boty.
Można przejmować boty?
No.
To była top rzecz, przejmowanie botów. Dobra, pilnuj tu. Drzwi, wybieg. Oj, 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 oj! A skiny nie są randomowe, to są twoje skiny, nie?
Moje skiny.
Dobra.
Znaczy chyba tak.
<laughs> Chyba tak. Dobra, mam Mołotowa.
Mogę... Ja nie wiem, to sobie wezmę.
Wchodzę shorta. Tylko... Jeszcze jeden. Dobra. I co, teraz mogę iść dookoła?
Jest CT i long. CT i long. Okej, long, CT jest.
Dobra, mogłem iść dookoła jak coś.
Ładnie.
No dobra.
Nie wiem, czy nawet tutaj są jakieś...
No tutaj wiesz, mogłem iść na spokojnie. Dookoła, więc spoko.
Biorę awkę i idę na tego znów.
Dobra, dobra.
Patrzę okno.
Co, nikogo tu nie ma? Od ciemni?
O, jak mi wziął. No, wykasuj już może. Znaczy, bo oni mogli się wrócić na okno.
Broi.
Znaczy...
Co jest? Jak oni już byli w BS-ie tak szybko?
Zabili ich już. Znaczy, no, mnie spikował łatwo. O.
A oni tak głęboko byli. Czemu nie krzyczysz do mnie, że są już, są już?
Będę już krzyczał następnym razem.
No i kituwa. Dobra, ja tu zostaję w takim razie. Co patrzysz? Oj.
Mogę longa. Albo to patrz long, albo to patrzę longa. Dwóch long. Jeden.
Jezu, gdzieś strzeliłem obok. A tu jeszcze w skoku on!
Wow!
Jednym strzałem nas w skoku ściągnął.
No ustawiłem się ładnie za tobą, więc...
Dwójkę. No, no scope, skok, strzał dwóch naraz. Nice.
No, ładnie to siadło.
Nie, to trzeba inaczej. To musi jeden zraszować w takim razie tego shorta, jeżeli drugi ma gdzieś tutaj tak defa mocno zagrać.
To wy musicie. CT1.
Dobra. Na shorcie mniej. Donka, Donka pokonałem.
I chyba CT i long.
Od CT słyszę.
Masz go. O, dobra. Ty taki masz taki ważny. Ładnie.
Dobra, dostał łeb, dostał łeb. Widzowie, najważniejsze.
Pokaz dymny tym razem.
MVP. Nie! Rzuciło mi od razu.
No i lipa, kaplica.
Jednego mniej.
Łobuz troluje, ci powiem.
AWP jest w oknie. Obity powinien być, no.
Jak się wyszedł na kostoki.
No, ja tam cały czas, wiesz, strzelałem po prostu pre-fire.
Widzę, okej, skaucik.
Dobra, wchodzę znowu w shorta.
To ja na...
Ja w shorta wchodzę jak w masło. O Jezu, nacisnąłem sobie źle. Na fleszu powinieneś być gnoju jeden, dwóch short. Dwóch short. Oj, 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 oj.
O nie, ten guzik.
No donk, donk, to był donk, zdecydowanie. Rzuciliśmy sobie razem flesza, ja dostałem na ryj, a on dostał pewnie za plecy tego flesza. No i niestety...
A kto cię zabił?
No gość, ten donk, donk.
Fallen czy Donk? 36 w nejdzie dostał.
13 chyba w nejdzie też dostał. Pokaz dymny, dobra.
Gdzie się rzucasz?
Smołuję tego. Tu przede mnie smołuję.
Dobra, łobuz trollował. Okno. W besie.
No i dostał dosyć. Ze szkinkami pewnie jest tam.
Dobra. Wszyscy wyłapali.
A i wydaje mi się, że teraz widać, ile komuś się zadało HP w Giniesie.
Tu tak, tu widać, tu widać.
Od razu.
Dobra, a myślisz, że na CT dałbym radę dojść?
Na pewno.
Tak głębiej, nie głębiej? Dobra, ja tu zostaję. Z tej pozycji.
Ja, łobuz jest, to on sobie z chęcią wyjdzie przez smoła.
Flash.
No o tym właśnie mówiłem.
Jezu, nie mogę trafić.
A, to...
O, najgorzej, najgorzej. Za dużo czasu w tego łobuzika strzelałem.
No, sprzedało się.
Tu ciężko, ja tu muszę shorta grać, zdecydowanie po tej stronie. Jak mamy. Źle się wylosowało dla nas.
No, dla mnie też troszeczkę słabe.
Dobra, z dymem, o, z dymem lepiej będzie. Trochę.
Ja znajdę, ja wejdę. Wezmę. Aha. Jeden long.
Long, long, long głównie.
Dwóch long.
Short to nic chyba. Ja przeszedł przez to, no. Przebieg przez shorta.
Dwóch long.
Nie spodziewałem się go. Nice. Nice, ale ci się ustawili ładnie, dobrze.
No.
No i co? Udało się. Dużo fajniejsze jest Terro jak dla mnie. Dużo, dużo, dużo fajniejsze. No dobra, moi drodzy, to był nowy tryb. Dziękujemy za oglądanie. Nara, cześć, siema.
Siema.